Siemanko, z tej strony Wibaco, to jest kolejny film z serii Solvy, czyli ułożenia. I to jest odcinek bodajże czwarty, czy też trzeci. Zacznę od dwójki, dosyć dużo układałem. Dobra. 6,18. Teraz przejdę do trójki. Daję Punchy. Czasy mam w okolicach 20 sekund. Trochę lipny cross, ale nic nie poradzę. 24,50, strasznie cienko. No i pyrka. I na koniec powinno być jeszcze trochę solwów dwójki. Niebieski, nie, czerwony. O, DNF, przykro. Ale PRL skip, więc całkiem spoko. Tutaj jeszcze dwójka. Wcześniej troszkę dziwny scramble mi się nadał. Teraz miejmy nadzieję, że będzie ok. <clears throat> Co my tutaj mamy? Wow! No niestety plus 2, ale czas sub 5, więc całkiem gites. Przy okazji, skoro już gadam, to zapraszam do subskrypcji, bo konkurs na 100 widzów niedługo. Już mam 89 i się jak na razie nie rusza, więc subskrybujcie, ludzie. Ale zlamiłem, ja nie mogę. Ostatnie ułożenie, takie, że tak powiem, finałowe.
Jeżeli to ma być finał, to całkiem fajnie. 5,18. No, to łapki w górę, subskrybujcie i zapraszam do innych filmów, także siemano.